FeroFaceFit Store leczy bóle natychmiast.
Okay.
You want me to put it on the side there?
Or maybe we can, like they said that they can dispatch and
Przyjechała bardzo chora.
Kuba w domu. Pierwszy dzień, jak pani Ula bierze treatment, leczy się z tym Organic Synergy Bio Bone na kości, chrząstkę, stawy. Pierwszy dzień już jest lepiej, troszeczkę lepiej chodzi niż wczoraj, bo wczoraj było bardzo źle, bardzo tragicznie. Ale będzie lepiej, lepiej z dnia na dzień. To jest pierwszy video, jak ona się zaczyna leczyć. Na razie. First day. Miss Ula has difficulties to lie down, but she's gonna be so much better. Can you lie down? Or is problem?
Coś kapie.
Woda się grzeje w czajniku. Yeah. That's the first day. Pomóc ci troszeczkę?
No troszkę.
Tak? Podać poduszkę?
Proszę. Daj mi rękę.
Już? Zastała się noga?
Mhm.
To teraz już jest lepiej. Można szybko nogi ćwiczyć?
To jest rano. Dużo lepiej, dużo lepiej. Po kilku dniach kuracji pacjentka może nogi podnosić i to bardzo szybko. So after a few days the patient can lift legs and quite fast. Po kilku dniach kuracji pacjentka może wstać dużo, dużo lepiej.
Ale ważne jest, żeby pod nogami trzymać te poduszki.
Yes. No problem. Uuu, jak dobrze. So nice. First time in the morning. Waking up. Pierwszy raz rano, wstawanie i do ubikacji. Pacjentka idzie i nie ma laski. Nie musi mieć laski. And without cane. Nie musi mieć, she doesn't have to have cane. And she can walk first time in the morning after few days of treatment. Wow. It's fantastic. Amazing. It's shaking, but teraz pacjentka bierze Bio Bone Synergy. Troszeczkę. Albo dużo.
No, troszeczkę.
Te ekstrakty brała z aktywatorem przez 5 dni.
Still shaking, still shaking, but soon it's gonna stop shaking. Jeszcze się trzęsą ręce, ale zaraz się przestaną. Po tym. Bio Bone Synergistic. Tu jest cell phone from FeroFaceFit Store com. From FeroFaceFit Store com. Bio Bone Synergy Body Heart Liver Skin. Okay. Jeszcze się trzęsą, zaraz się przestaną trzęść. I zaraz będą, soon it's gonna be so much better. In few minutes.
Ekstrakty brała z aktywatorem, który przyspiesza działanie zdrowiejące o 90% szybciej.
To to jest, co pani Ula bierze ze sobą. Jak się pani Ula czuje?
Dobrze.
Tutaj, proszę popatrzeć.
Dobrze.
Fajnie. Jest lepiej chodzić i wszystko, tak?
Tak.
Jest lepiej? Fantastycznie. This is what Miss Ula is taking. And she's feeling much better after 5 days of treatment of Bio Bone Synergy. She's feeling much better. And her hands and everything, it's super much better. How do you feel, Miss Ula?
Good.
Good, fantastic?
Fantastic.
Okay, and walking and everything is better?
Better.
Ula is walking so much better without a cane. Look at this. Oh, yo. Oh my goodness. Hands are not shaking. Come back, Miss Ula. Yeah, fantastic. Amazing. Two flowers. She's walking and she's taking with her the Bio Bone Synergy from FeroFaceFit. So she's gonna take it at night and in a day. Okay, fantastic.
That's it.
Yes, you feel much better?
Better.
Look at here. <laughs>